Radioklinika. Rozmawiamy o Twoim zdrowiu.
Panie profesorze, chciałem prosić pana o opowiedzenie tej historii, która najpiękniej wyjaśnia, czym jest psychoonkologia. Historię z dziewczynką to jest chyba najpiękniejsza definicja.
To przypadek tym rządził. Zawsze jak wychodziłem z kolejnego szpitala, to jakimś sposobem pacjenci dowiadywali się, że ja kończę właśnie tu pobyt. No i korzystali, przynosząc mi taśmy D V D z moimi filmami, książki do podpisania, autografy, żeby mieć pamiątkę tego smutnego wspólnego pobytu. I e, pamiętam, e, wychodziłem ze szpitala z Gliwic, wieczorem weszła e, dziewczynka, czy piętnaście szesnaście lat, tak, musiała mieć tyle, z prośbą o autograf. I tak dosłownie nie wiem dlaczego, bo to mi się nigdy nie zdarza, raczej jestem powściągliwy, pytam o imię i tak dalej, i tak dalej. I wpisuję się do, do notatników, do, do, do pamiętników. A tym razem jakoś tak na nią spojrzałem bezwiednie, nagle tak mi coś kazało powiedzieć jej: wyzdrowiejesz. Na drugi dzień rano przychodzi siostra oddziałowa, mówi: panie profesorze, co pan tej dziewczynce powiedział? A ja co, co się stało? Mówi: proszę pana, to nie jest to dziecko. Ona dzisiaj po raz pierwszy zażądała leków, ona po raz pierwszy zażądała fizjoterapeuty, ona po raz pierwszy e, chciała zjeść coś, chciała, zaczęła jakby nam pomagać w jej leczeniu. Ja mówię, nie wiem, ja powiedziałem jej, że wyzdrowieje. No i to się okazało, że bezwiednie udzieliłem jej psychoonkologicznej porady. Ona, dałem jej wiarę, dałem jej wiarę. Jaka wielka radość, kiedy po dwóch latach e, e, dostaję list z mm, bodajże z, z Żywca. To jest, która pisze dziewczyna, że jestem tą dziewczynką, która poprosiła pana o autograf. Zdałam maturę, wybieram się na studia, żyję. No uczymy się, uczymy się, że, że, żeby się z tą chorobą oswajać i jak ważna jest oprócz leczenia farmakologicznego wsparcie psychologiczne. No ale to jest, to, to, to jesteśmy, w, to jest, wszystko jest w fazie rozwoju, ale dobrze, że tak jest, wie pan.